Nie, już okej, już okej. No.
Chodźcie, chodźcie, coś wam pokażę. Ruchy, ruchy. Taram. To jest nasz zespół. Zespół portalu kolczykomania.com. Dorota. Nie, bez sensu. Znaczy ja, Dorota. <laughs> Justina, znaczy Justyna. Tutaj jeszcze mamy Piotra. I całą siódemkę nieobecnych ludzi, ale specjalnie dla was dorwiemy ich i coś nagramy. Chcecie poczytać o nas więcej? Wejdźcie na naszą stronę w zakładkę O nas. Dowiecie się,
Jacy zwariowani jesteście.
jacy <laughs> jesteśmy szaleni!